Lewą rękę. Nick Ongenda grający swój pierwszy sezon w Europie. Bardzo ciekawy zawodnik, o którym też mówił mi dzisiaj Selçuk Ernak. Grający przede wszystkim efektownie, mający świetny zasięg ramion. Dynamiczny, atletyczny i on otwiera wynik tego meczu. Przeciwko Dnipro, o ile dobrze pamiętam, miał 4 wsady, jeśli nie 5. I on teraz zalicza przechwyt do końca. Ongenda i dwa wsady na otwarcie tego meczu. Mogą mieć dużą pociechę Wessona.
Pociechę w tym sezonie.
Kontra gości. Wesson sam do końca i blokuje go Ongenda. Mu rzucaj po prostu. Ongenda też nie zrozumiał intencji kolegi, który mu pokazywał, żeby ustawić się tyłem do kosza. Pamuła do Bendera i jeszcze jeden blok Ongendy. Kontra 5 na 4. I jemu samemu zresztą też, jak zaznaczał. McGlynn. Zablokowany przez Ongendę. 4 bloki w 12 minut. Środkowego Anwilu. I jeszcze Ongenda blisko przechwytu. Jest przechwyt. Michalak do końca z punktami. To zamyka raczej ten mecz.